Cześć. Zaufanie. Zaufanie to jest słowo klucz dzisiejszej Ewangelii. Zaufanie inne niż to, które my możemy wiązać taką sytuacją, jak jest małe dziecko, jest objęte przez matkę, przez ojca, czuje ciepło, czuje, czuje, be-, czuje się bezpiecznie, ktoś o niego dba i dziecko czuje zaufanie do tej osoby. To jest inny rodzaj zaufania, o którym mówi dzisiejsza Ewangelia. I jakże ważny, jakże zobowiązujący dla nas w życiu codziennym, jak ogromnie trudny. To zaufanie w momencie, kiedy nie widzimy możliwości, że będzie inaczej, że będzie lepiej, że jest jakaś, że jest coś innego. Nie widzimy jakby oznak tego. I takie zaufanie okazuje Maryja w momencie, kiedy mówi, czyńcie jak mówi syn. Przecież ona słyszy tylko słowa, to przecież nie moja sprawa, to nie nasza sprawa. Co nam do tego? A jednak mówi, a jednak ma jakieś zaufanie, że ta sytuacja zostanie rozwiązana w najlepszy możliwy sposób. Podobne zaufanie ma inna osoba, która przynosi to, co widzi, że jest wodą, na stół albo rozkazuje innym przyniesienie tego na stół. Podejmuje taką decyzję. Mimo że to oznaczałoby ogromny wstyd dla całej rodziny, zamiast wina woda. Wydaje mi się, że do takich skoków wiary, do takiego zaufania zobowiązuje nas dzisiejsza Ewangelia. Właśnie w momentach, kiedy wydaje nam się, no przez takie też przechodzę, kiedy o, m, czujesz straszny ból i bierzesz jedną tabletkę, drugą, nie pomaga. Wydaje ci się, że no już nie będzie lepiej. Czy antybiotyki, czy inne rzeczy, które mają nam pomóc, ale nie pomagają, a jednak masz zaufanie. Mam tak, kiedy jest ciemno, kiedy jest, jest ci źle, kiedy myślisz, że już nie może być lepiej. Zaufanie. Wydaje mi się, że to właśnie przebija tą aktywność Boga w naszym sercu. To właśnie skrusza wszelkie mury, nasze zaufanie, które często jest bardzo, bardzo trudne, a jednak nieodzowne. Takie jest moje rozumienie dzisiejszej Ewangelii. Podziel się z tym, jak ty to rozumiesz. Cześć.